Teraz zrobię bardzo podobny baner, tylko dotyczący drugiego hotelu, który jest dokładnie, to jest taki hotel, który jest dokładnie po przeciwnej stronie autostrady i ten hotel jest bardzo podobny, w związku z tym ja sobie wymyśliłam, że tutaj zrobię po prostu, obrócę go tak jakby o sto osiemdziesiąt stopni, czyli będzie, no, żeby tak nie był bardzo podobny, nie był taki sam, trzeba go jakoś troszeczkę pozmieniać. I zobaczymy, co mi wyjdzie. Pierwszą rzeczą to będzie, zapisałam go pod inną nazwą, pierwszą rzeczą będzie właśnie zmiana tego tutaj adresu, czyli akcję. I klikam tutaj właśnie na ten, on mi się w tej ramce jest tu wpisany on release. Klikam go, wtedy pojawia się tutaj ramka i wtedy ja sobie tutaj za, zapiszę, jaki ma być ten adres tego, czyli to ma być to. Wersja polska. Skopiuję sobie ten link i wstawiam tu, gdzie on powinien być. Tak. File, save i już jest ustawiony. Teraz pozmieniam sobie te napisy w, w library, na jakieś po prostu inne, żeby nie było to to samo. Mhm. I to też sobie zrobię. Czyli może zacznę w takim razie od tego i chcę go po prostu obrócić. Tutaj już weszłam do edycji, zmieniłam przy, przy pomocy przyciskając F osiem, zmieniłam go na grafikę. I teraz wchodzę sobie tutaj, gdzie to jest Modify, Transform i Flip Horizontal. I on mi się zmieni. Teraz wracam do sceny. No i już jest tak. Czyli jeszcze wracamy w takim razie tutaj do tych... O, i to trzeba będzie zmienić na nie Kraków, tylko Katowice. Ok, i teraz w scenie już też będzie zmienione wszędzie. Pozostałe jakoś napiszemy inaczej. Czyli zmieniam sobie po trochu, po kolei te wszystkie napisy.
Nowoczesne, funkcjonalne napiszę. Funkcjonalne pokoje. Bezpłatny internet, no to tutaj nie ma jak tego zmienić. I ostatnie to. I to trzeba będzie pomyśleć, jak to <laughs> pozmieniać. Dobrze, zmieniłam napisy. No i teraz trzeba będzie jakby to wszystko od nowa poustawiać tak, jak powinno być. Bo w tej chwili to on chodzi no tak jak... A może go zostawić tak, jak jest. Ho, ho, ho. Ja go na, chyba jednak zostawię tak, jak jest, tylko jeszcze raz. Publish, preview, H T M L. Ok, czyli wydaje mi się, że on wygląda zupełnie dobrze. Tutaj tylko została to przesunięta ta jakby jezdnia w drugim kierunku i teraz trzeba będzie oczywiście tylko zmienić obrazki na inne. I teraz jak ja to zrobię? Obrazki. Gdzie jest ten pierwszy obrazek? Klikam na niego. Baner pięć. I teraz muszę tylko podmienić te obrazki. One są także tutaj w bibliotece. Tak, ten jeden już podmieniłam. Teraz mi zostały te dwa. To jest zbędne, bo to jest dwa razy. Czyli teraz ten, klikam dwa razy. I tutaj sobie ustawiam import. I to miał być baner cztery, otwórz. I on mi się już tutaj podmienia. I następnie OK. Zmienił mi się. I zobaczymy, jak to teraz wygląda w banerze. Enter. Ten jest jeszcze niezmieniony. I ten jest zmieniony. Dobrze. Teraz zmieniam jeszcze ten baner. Klikam dwa razy i podobnie. I tutaj jeżeli można tej, go update'ować, jeżeli na przykład umieściliśmy obrazek w banerze, a przez ten czas chcieliśmy coś tam zmienić, czy wyostrzyć, czy, czy, czy może jakiś dokonać zmian, powiększyć, pomniejszyć, rozjaśnić na jakimś innym programie graficznym, wtedy możemy sobie tutaj nacisnąć update i wtedy się zupdate'uje ten obrazek, ale ja go chcę zmienić na inny, czyli importuję teraz na obrazek numer sześć. Otwórz. OK. Jeszcze raz zobaczymy, jak to wygląda. Okazuje się, że dwa obrazki <laughs> zrobiłam zupełnie takie same. No ale No dobrze. Czyli to wygląda dobrze. File save. Zapisuję go sobie. Publish. Dobrze. I teraz chcę go umieścić na stronie internetowej, ten banerek. A więc w tym momencie potrzebuję przesłać te pliki na serwer. <clears throat> Tak, pierwszą rzeczą to będzie Katowice H T M L. To jest plik H T M L tego baneru. Otwieram go przy pomocy notatnika i tutaj wybieram sobie kod tego baneru. Kopiuję go, kontrol C. Dobrze, w tym momencie otwieram sobie FileZilla, pobieram sobie odpowiedni plik z serwera. Tak, pyta mi się, czy chcę go pobrać. Dobra, został pobrany. Otwieram go także, edytuję. W odpowiednim miejscu w kodzie wstawiam sobie ten baner H R, żeby był oddzielony linią. Tak, i teraz tutaj w dwóch miejscach trzeba ustawić właściwą ścieżkę, ponieważ ten baner będzie w odpowiednim, ten baner będzie w odpowiednim katalogu, czyli w dwóch miejscach trzeba ustawić jego ścieżkę. I gdzie to jest tutaj? S R C to jest raz i jeszcze w drugim miejscu value. I to będzie w tych dwóch miejscach. I już jest to przyszykowane. Tak, file, zapisz, zapisz. Przesyłam ten plik teraz na serwer. Tutaj mi FileZilla już wykryła, że jest, y, jakaś zmiana w tym pliku i pyta się, czy go przesłać. Odśwież, tak, pojawił się. Kliknę na niego i wchodzi mi do właści- na właściwą stronę internetową.